Dzień dobry moi drodzy. Ten odcinek miał powstać świeżo po KONGRESIE Medycyny Weterynaryjnej, w którym uczestniczyłam, ale niestety zabieram się za niego dopiero teraz. Będzie on miał dwie części. Pierwszą część vlogową, bo chciałabym Wam pokazać, jak ten kongres był zorganizowany, jak to wyglądało. Były bardzo ciekawe wykłady, między innymi najciekawszy dla mnie wykład, który wywołał we mnie wiele przemyśleń, był wykład o e, zachowaniach agresywnych w ogrodach zoologicznych. Nie będę się teraz dzielić e, tymi przemyśleniami, bo zajęłoby to bardzo, bardzo długo. Natomiast e, zapraszam Was na pierwszą część, czyli część vlogową. Wracamy po ujęciach z kongresu, które wykonałam sama. <laughs> Może nie były one jakoś super profesjonalne, aczkolwiek staram się. Świeżo po kongresie miałam nagrać odcinek o współpracy zoopsychologa z lekarzem weterynarii. Nie udało się to jednak, ale chciałabym wrócić do takich trzech najważniejszych przemyśleń po kongresie medycyny behawioralnej. Przemyślenie numer jeden. Współpraca zoopsychologa z lekarzem weterynarii jest bezcenna. Najlepiej jeszcze w ogóle, żeby ten lekarz weterynarii miał specjalizację w dziedzinie neurobiologii albo interesował się neurobiologią, ponieważ właśnie w dużej mierze układ nerwowy jest odpowiedzialny za behawioryzm, czyli zachowanie zwierząt, ludzi, zwierząt ogólnie. Dodatkowo taka współpraca może przełożyć się pozytywnie na terapię behawioralną zwierzęcia, ponieważ wszelkie zmiany w zachowaniu mogą być spowodowane przez ciężkie choroby albo też ostry Przewlekły ból. Przemyślenie numer dwa, które ma też poniekąd związek z przemyśleniem numer jeden. Otóż poszerzajcie swoją wiedzę. Badania cały czas w zakresie medycyny behawioralnej są aktualizowane, nie tylko w zakresie medycyny behawioralnej, ale też ogólnie z zachowania zwierząt. Na przykład ja niedawno dowiedziałam się, że istnieje taka dziedzina jak zoomuzykologia. Jeśli chcecie, to też mogę zrobić o niej, od, <laughs> też mogę zrobić o niej odcinek. Poszerzanie wiedzy i aktualizowanie jej jest kluczowe w tym zawodzie, ponieważ wiele rzeczy, które wcześniej brano za pewnik, już dzisiaj są kompletnie nieaktualne. I przemyślenie numer trzy. Zoopsycholog, przynajmniej dobrze by było, żeby współpracował z różnymi innymi specjalistami. Tak naprawdę interdyscyplinarność daje najbardziej spektakularne efekty. Jeśli spojrzycie na podcast Łaniamy, zobaczycie, że ja poruszam różną tematykę okołozwierzęcą, ale rozmawiam z naprawdę wieloma specjalistami. I są to zarówno wolontariusze, są to specjaliści z dziedziny marketingu, są to psychologowie, są to pedagodzy również. To wszystko tylko pozornie nie jest częścią naszej pracy. Podsumowując, trzy wskazówki dla zoopsychologów. jeden. Współpracujcie z lekarzem weterynarii. dwa. Poszerzajcie i aktualizujcie swoją wiedzę. trzy. Współpracujcie również z innymi specjalistami. Nie jesteśmy wszystko wiedzący i tak naprawdę inni ludzie również są nieocenieni w naszej pracy. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że już niedługo i do następnego razu.